Dobra, otwieram od razu. Nie mam czasu tracić, kurde, nie ma co, nie ma co. Dobra, cofmy to tu. No. O kur... O kur... Przecież jak tu będzie ze sto osób w jednym momencie, to ja będę miał dwa F P S-y. <laughs> Proszę siadać, proszę siadać, pewnie. Hmm. Co, pograłbyś se, co? Łysy. Za kolak. Dobra, tu niech się kręci. Firma budowlana. Nie, takie kupimy. Ale to na sam koniec. Budowa powierzchni dziesięć koła. Co ja chciałem kupić? Chciałem kupić, tylko nie pamiętam co. A, podłogę. Dobra, na razie i tak powiększać nie będziemy, więc możemy to wypełnić. Mhm, mhm. Dobra, dawaj jakąś lampę sufitową. O kurwa, bonus. dziesięć spinów. I cyk, dziewięć stówek. Uuu, X piętnaście. <laughs> Teraz się zaczyna prawdziwa gra dopiero. Ty, tak szczerze, to ja nawet nie wiem, skąd ja miałem nagle siano tak ten, tak dużo. Ło, pięć sześćset. Ja P D. Co te świąteczne nuty tak oddają?
A i tu jakby dało. Albo tutaj, kurde. Dobra, oddało. sześćdziesiąt pięć koła. Co ty masz, kur... Chłop ma związane buty. Związali mu buty, ty. Dziadkowi. Pranka mu zrobili. Normalnie mu to podwiązali, kurwa, żeby nie wychodził. Koła. O, ale będzie, ale będzie ściana, ściana. Ściana automatów. Ech. Ściana automatów. Ty, a może w całym kasynie same automaty? Po co coś innego? Jak automaty tak oddają. Mm, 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 mm. Ty, ale ja tyle nakupiłem i mam tylko dwa siedemdziesiąt sześć prestiżu. To jest możliwe. Grajcie, grajcie, kurczę, grajcie, grajcie. Na pewno bar musimy kupić. Lepszy. Ten jest za mały, bo jest tylko jeden pracownik. Może stoły jeszcze pokupuję? Jeszcze stoły. Dodajesz słabsze automaty, to ci spada prestiż? Serio? No może. Tak być w sumie. Mm, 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 mm. Mieć dwa sześćdziesiąt trzy, dodałeś gorszy i spadło dwa sześćdziesiąt. No teraz mam dwa pięćdziesiąt pięć. Mm-hmm.
Że to już możemy grać na takie stawki. Masz nową fakturę. Wypad, wypad. Ile tu ludzi jest? O chłopie. Hmm, hmm, hmm. Nie może ja to wszystko straciłem. Wszystko straciłem. Kurde. Mm, hmm, hmm. tysiąc pięćset nowe. tysiąc dwieście. Jest super. Opublikuj. Mm, bar. Ten kupimy. Niech się tu nie zmieści. Dlatego... Mm, mm, mm. Dlatego bar. Pyk. Ta weź se to. A, dobra, jest tu wszystko. Pracownicy, przypisać. Zatrudnić. Dobra, postawimy najpierw to. Mhm. Dobra, pracownicy, przypisać, przypiszmy najlepszych. Przypisać.
Dobra. Przypisać, pyk. Mamy jeszcze jakichś wolnych? Raz, dwóch. To możemy kupić dwóch do tego. Stół. Pyk i pyk. O, ale będziemy im płacić dużo. Dużo, strasznie dużo będziemy im płacić. Dobra, przypisać. Już się nie zmieści, co? No nie. Postawimy tak. No i zajebiście. Tlen muszę, kurde, wyłączyć. No i super. I teraz... O chłopie. Dobra. Płatności tu nic. Kupmy ten jeden super taki. Jeszcze jeden by się taki zmieścił. To kupię od razu. Wow.
No. O, tu jest, dobra, myślałem, że zniknął. A? Dobra, to zaraz. Muszę zjeść. Ty, z czego mi kasę pobiera? A. O kurwa. Tego. O kurwa, dwadzieścia koła. Ja tak, z czego mi kasę pobiera? No. Dobra, możemy już otworzyć ten, ten? To możemy. Jest ten. No, zapraszam, zapraszam. Co jest? Idealnie się zmieścił. Nice. No, grajta, grajta. Ja tu nie ma pracownika? O, to jest to. dwadzieścia spinków.
Dwóch, może spadną. Chuja. Klasycznie. O kurwa. Jakie bonusy. O kurde, ale bonus. czternaście klocka, tak o. I teraz daję, jak bonusu nie ma. O, jest iks piętnaście. Ja pierdolę. Ho, czterdzieści kafli. X sto było. Dobra, pozdro. Dobra, no tamtym już nie da. To na tym musimy spróbować. Dobra, pasowałoby kupić... O, trzy kupimy takie. Wow, wow, wow. Kupimy trzy takie. Będziemy już same te kupować teraz. Już teraz będziemy rozwijać bardzo ten, ten. Moja babcia rozdaje karty szybciej? Aha. Kurwa, pograj z babką. Teraz już same te będziemy kupować. Chyba rozbudujemy nawet teraz. Jeszcze. Ale tysiąc osiemset wygrał. Ale przegrywają też dużo. I się skończył. Prosimy wypad. Um. Kupmy dwa jeszcze. W takim razie.
Dobra, git. Dobra, otwieram od razu. Mazur. Kupmy tlen. Uj. Wypadło mi z ręki. Trzeba będzie to przedstawić. O. Tak będzie zajebiście. Pyk, pyk. O kurwa, ile ludzi. No i zajebiście, o to. O, no co? O to właśnie chodzi. Mm, mm, mm. To się kończy. Mhm. Tutaj możemy zamówić wszystkiego po jednym. Możemy zamówić wszystkiego po jednym, żeby już na pewno nie brakowało. Kurde, coś się dzieje. Ty, ty, ty. To najlepsze kasyno, no kurwa. Jak nie, jak tak. Zapraszamy częściej.
No i teraz mamy dużo wszystkiego. Czemu tu nikt nie gra? Mm. Ja przypisałem? Pisałem. Dobra, git. Mhm, mhm. Ty. Dobra, kupmy więcej tych, tych automacików. Pyk, od razu dwa. Na razie nie rozbudowywuję, bo chcę zobaczyć, ile nam wyjdzie i tak za ten, za, <laughs> no, zapłacić. Pyk. Mm, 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 mm. Dawaj, kręć to, kręć to. Dawać jakieś free spiny. A, że Pablo usunął Ash? No to X D. I cemu. Staram się tak, żeby być cały czas mieć te sto koła. Merry, Merry Christmas. Mm, mm, mm. Ty, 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 mm. Kurwa, to Justin Bieber leci.
O, X osiem będzie. Nice. Wow, ale będzie siana z tego. X dwadzieścia osiem jeszcze. Ja. Pff. Dobra, sto dwadzieścia koła. Ohoho. Dobra, co to za gówno leci? No. New York. Czy tu się zmieści? Zmieści się. To pasowałoby to powiększyć. O, jest! Jest, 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 jest. Milionerzy, milionerzy. Będziemy bogaci. Chyba. Oby, oby. X dziesięć. Kurde. Czemu, czemu? No, bez kitu bogaci. Po chuju. Daj bonus. Nie ma. Może będzie? Nie ma. Kurde. Bez kitu bogaci jak skurwysyn jesteśmy. <laughs> I wish you a Merry Christmas. Czemu nie daje bonusów? O, tu będzie. Nice. Ale X trzy tylko. A nie, trochę więcej. Nice. No to i tak mało. trzynaście koła tylko. Z dziesięciu spinów. Dobra, na razie nic nie kupuję. Się powiększy.